Dzień dobry wieczór, jest drugi dzień lutego, do końca roku pozostało 332 dni. Imieniny dziś obchodzą Andrzej, Filip, Franciszek, Jan, Joanna, Katarzyna, Maria oraz Piotr. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Handlowca. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku 1930 rozpoczęła działalność rozgłośnia Polskiego Radia w Łodzi. 2 lutego 1933 roku Dyrekcja Naczelna Polskiego Radia w Warszawie przyznała oficjalnie prawo nadawania programów lokalnych. Od tej pory łódzkie radio mogło emitować w ciągu roku 72 audycje, na które złożą się felietony, odczyty i inne formy audycyjne. 15 kwietnia 1937 roku odbyła się uroczystość w murowaniu aktu erekcyjnego pod najnowocześniejszy w Polsce i w Europie gmach radiowy wzniesiony przy ulicy Gabriela Narutowicza 130. W 1993 roku rozgłośnia Polskiego Radia w Łodzi została przekształcona w spółkę Skarbu Państwa. Radio Łódź miało wkład w rozwój sceny klubowej za sprawą audycji Nocny Trans i rockowej. W studiu radia nagrywało wiele znanych polskich zespołów. W studiu imienia Debicha w latach 90. odbywały się koncerty z serii Bez prądu. W roku 2006 przywódcy PiS, Samoobrony RP i LPR podpisali tzw. Pakt Stabilizacyjny. Ceremonia była transmitowana na żywo wyłącznie przez telewizję Trwam, w odpowiedzi na co pozostałe media odmówiły uczestnictwa w ponownym podpisaniu paktu, które później dla nich zostało zainicjowane. Pakt został podpisany 2 lutego 2006 roku przez Jarosława Kaczyńskiego, Andrzeja Leppera oraz Romana Giertycha. Pakt miał obowiązywać przez rok. Jednak liczne nieporozumienia związane z wystąpieniami Leppera i Giertycha doprowadziły do rozpadu paktu i jego unieważnienia w marcu 2006 roku. Obecni na sali byli jedynie dziennikarze mediów związanych z ojcem Tadeuszem Rydzykiem, takich jak Nasz Dziennik. Dlatego transmisję bezpośrednią z parafowania paktu mogły przeprowadzić jedynie telewizja Trwam oraz Radio Maryja. Pozostali dziennikarze, którzy nie zostali poinformowani o terminie parafowania umowy, zaprotestowali wobec nierównego traktowania. Oficjalne podpisanie dostępne dla wszystkich nastąpiło kilkanaście minut później. Jednak konferencja została zbojkotowana przez dziennikarzy, którzy opuścili salę, na której miała ona miejsce.
Przewodniczący Samoobrony Andrzej Lepper zaprzeczył, jakoby niektórym dziennikarzom uniemożliwiono wstęp na salę, gdy odbywało się podpisywanie paktu. Z kolei ksiądz Józef Kloch, rzecznik Konferencji Episkopatu Polski, odciął się od mediów katolickich, które podczas parafowania były obecne. W związku ze znanymi wydarzeniami, jakie miały miejsce podczas spotkań z dziennikarzami przy okazji zawarciu paktu stabilizacyjnego, informuje się, że uczestniczące w nich media związane z Kościołem nie działały w jego imieniu. Poczynania te nie były konsultowane z żadnym gremium statutowym KEP. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. 2 lutego 1922 roku po raz pierwszy wydana została książka Ulisses. Uznawana jest za najtrudniejszą do przeczytania książką na świecie. Treścią powieści jest wędrówka po Dublinie głównego bohatera Leopolda Bloma jednego zupełnie zwyczajnego dnia, 16 czerwca 1904 roku. Tytuł stanowi nawiązanie do bohatera Odysei Homera. Między dwoma dziełami znajduje się wiele połączeń, zarówno jawnych, jak i ukrytych, przykładowo związek Leopolda Bloma z Odyseuszem, Molly Bloom z Penelopą i Stefana Dedalusa z Telemachem. Ulisses jest obszerną powieścią, w większości wydań ma od 800 do 1000 stron i jest podzielona na 18 rozdziałów. Książka pierwotnie była przedmiotem wielu kontrowersji, oskarżono ją o nieprzyzwoitość, później dzięki docenieniu techniki strumienia świadomości, eksperymentów z prozą, żartów, parodii i aluzji oraz bogatych charakterystyk Ulisses uznany został za arcydzieło modernizmu. Rok 1999. Hugo Chavez został zaprzysiężony na urząd prezydenta Wenezueli. Wenezuelski wojskowy i polityk socjalistyczny. Przywódca nieudanego zamachu stanu z 1992 roku. W latach 1999-2013 był prezydentem Wenezueli. Był także przywódcą ruchu rewolucyjnego zwanego Rewolucją Boliwariańską. Urodził się w rodzinie robotniczej. Po ukończeniu Akademii Wojskowej brał udział w walkach z leninowskimi rebeliantami i został awansowany na stopień oficerski. Szybko stał się krytykiem panującego w Wenezueli systemu politycznego i założył tajny boliwariański ruch rewolucyjny. W 1992 roku zorganizował nieudany zamach stanu, za który został uwięziony. Po wyjściu na wolność utworzył ruch Piątej Republiki, a w 1998 został wybrany na prezydenta kraju. Początkowo prowadził politykę gospodarczą zbliżoną do trzeciej drogi, jednak po wymierzonym w jego rządy zamachu stanu w 2002 roku przyjął socjalistyczny kurs w gospodarce.
W trakcie kolejnych kadencji wprowadził misje boliwariańskie, rady komunalne, przeprowadził reformę rolną, nacjonalizację wielu kluczowych gałęzi przemysłu, wspomagał budowę spółdzielni. Dzięki funduszom pozyskanym z ropy naftowej zwiększył wydatki publiczne na opiekę zdrowotną i edukację, a jego administracji udało się znacznie zmniejszyć ubóstwo. Na arenie międzynarodowej nawiązał sojusz z lewicowymi rządami latynoamerykańskimi Kubą, Boliwią, Ekwadorem i Nikaraguą. Z jego inicjatywy utworzone zostały organizacje takie jak Unia Narodów Południowoamerykańskich, Alianza Bolivariana para los Pueblos de Nuestra América i Bank Południa. To już wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam jutro o godzinie 18 na codzienny odcinek Kalendarium. Dzięki i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.